I teraz zaczynamy. Przykładowo ustawcie się na dwuszeregówkę. Wyobrazimy sobie to praktycznie drugi szereg na tej niebieskiej linii. To jest gdzie po kolejnych trzech obrotach pyk, pyk, pyk i jest przerzut bronią do kolejnej. Patrz. Już było lepiej. Kwestia wytrenowania.
A on ma to złapać tutaj?
Nie będziecie mieli tych. To wykręcimy. Żebyście sobie nie zrobili krzywdy. Rozumiecie? Czyli efekt. Tu oferujemy przerzut. Obroty bronią. Tak jak mówiłem. Hop, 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 hop. I przerzucenie broni do góry. Bardzo trudny element, w sensie takim, że nigdy tego nie trenowaliśmy. Padła komenda ze strony Hani, zmniejszyć odległość. Ze strony Hani musztrę paradną ćwicz. W tym momencie przykładowo, niech to będzie Asia. Sygnał. I wszyscy odpowiadają. I w tym momencie ta czwórka robi w prawo zwrot, ta czwórka robi w lewo zwrot. Wy zostajecie. Odchodzą na dwa kroki w bok. Raz, dwa. Robicie zwrot z powrotem do mnie. I idziecie cztery kroki do przodu. Proszę. Raz, dwa, trzy, cztery. I w tym momencie Asia znowuż daje sygnał. I odpowiadają wszyscy. I zaczyna się ta zabawa. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. To jest. I zaczyna się. Raz, dwa, trzy.
4, 5, 6, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery i obrót.
Zrobiliśmy to.
Tak. 4, 5, 6, 7, 8, 9. I w tym momencie, bo to chodziło o czas. Tak. Opuszczamy, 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 opuszczamy.